Witam serdecznie. Pewno czekaliście Państwo na ten film. Jestem tego pewien, bo cotygodniowy katalog Lidla ma swoich gorących fanów. Myślę, że wynika to głównie z tego, że ta cykliczna oferta obejmuje bardzo szeroki zakres produktów, począwszy od odzieży, poprzez wyposażenie domu, akcesoria kuchenne, różnego rodzaju domowe gadżety, czy wreszcie narzędzia czy zabawki. Nierzadko zdarzają się też produkty bardzo nietypowe, czy wręcz niezwykłe. Bywają też produkty, które są domeną wyłącznie Lidla, jak na przykład uniwersalny robot Monsieur Cuisine, który oferowany jest wyłącznie w tej sieci sklepów. Z tego typu urządzeń mnie jednak najbardziej zaintrygował szynkowar, który jest dla mnie urządzeniem dosyć tajemniczym, bowiem nigdy nie miałem okazji takowego użyć. Jeżeli jednak jego nazwa jest adekwatna do jego umiejętności, to jest on bez cienia wątpliwości w zakresie mojego zainteresowania. Trochę z innej tematyki to informuję, że w Lidlu dostępne są w bardzo dobrej cenie maseczki higieniczne, a to obecnie dosyć niezbędne akcesorium. Przypominam też, że oprócz tego, żeby ją nosić, należy ją też regularnie wymieniać lub prać, jeżeli to maseczka wielokrotnego użytku. Zwróciły też moją uwagę maseczki firmy 4F, która to jest potentatem w produkcji ubiorów sportowych. Takie to czasy nam nadeszły, że firma produkująca dresy produkuje też maseczki. Zresztą całkiem gustowne. Tak więc, pamiętając o zaleceniach dotyczących bezpieczeństwa, zachęcam do zakupów w Lidlu i przypominam, że subskrybowanie kanału Gazetki i Promocje to najzdrowszy i najbezpieczniejszy sposób na zapoznanie się z aktualną ofertą ulubionych sklepów Polaków. Udanych zakupów i miłego dnia!